Pana dyrektora Sławomira Piętakiewicza.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, a szczególnie witam dzisiaj naszych gości w osobach tutaj naszej delegacji, bratniej delegacji z Ukrainy, szkoły, która zgłosiła akces parę miesięcy temu do współpracy z naszą szkołą, Zespołem Szkół Rolniczych w Bujnach, szkołą numer 1 z miejscowości miasta Równe na Ukrainie, imieniem Korolenki. Witamy całą delegację z panią dyrektor na czele, osobami towarzyszącymi oraz przepiękną.
Ну, звичайно, бо історія інша, але так само і такі речі, які, да, які говорять про історію, про хронологію, карти. Ну, ze względu to tak, każdy gabinet jest, coś ma swoje, prawda? Це вчитель історії. А і в яких класах історію учą?
A we wszystkich.
Во wszystkich. I jaki okres historyczny?
No, od starożytności do najnowszych dziejów.
Ну, історія від, знаєте, так? Від спочатку до кінця, до сьогоднішніх, так, сьогоднішніх подій. A czego w bachilach, w takich napięciach na buty?
Bo nie zmieniają obuwia.
Вони змінюють взуття. І їм не можна в кабінет в брудному входити, щоб було чисто. Ото, щоб всі придбали і показали, як...
To jest sala Jacka Wolskiego. Lekcję prowadzi tutaj jak zawsze pani Pruczyńska.
Ще раз вас вітаю. І Bujny – це невеличка місцевість, яка знаходиться в 5 кілометрах від Piotrkowa Trybunalskiego.
Przed wojną, oprócz gospodarstw indywidualnych, był tu duży majątek ziemski, liczący 800 młotków gospodarstwo, które należało do niemieckiego właściciela.
Перед війною це, крім невеличких господарств, це був великий маєток німецького властителя.
Już pozostałe grupy proszę o ciszę, tak?
Takie małe jak
Tak. Ogólnie.
Ale to tak, że najpierw mam przeczytać, potem przetłumaczyć, czy jak?
Nie, przeczytaj ten dialog, każdy ma ten dialog przed oczami.
Od razu.
Co tam same na zakupach jesteście? Szwendamy się, może coś fajnego natrafimy. A wieczorem to wbijajcie gdzieś? No w końcu piątek jest. Zobaczymy. No ale czekajcie dziewczyny, no poczekajcie. Bo ogólnie jest taka akcja, z kumplem rozwinęliśmy domówkę. Zabawę. No i może byście podbiły, no. Może? <laughs> To ty weź mi podaj do siebie numer, ja zadzwonię. Co jak, okej? No zadzwonić to możesz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Trzeba 30 razy сказать вам.
Przejdźmy trochę dalej, żeby wszyscy weszli do klasy. To jest sala informatyczna. Tutaj mamy oczywiście tablicę, jak prawie wszędzie. A tutaj uczymy się informatyki. I tyle.
Występują tutaj gatunki drzew liściastych, czyli lipy, dęby, klony, graby. Również występują też drzewa iglaste, czyli modrzew i świerk. Niektóre drzewa, jak można zauważyć, są okazałe i są sędziwego wieku, mają dużo, dużo lat. Na szczególną uwagę zasługuje występowanie na terenie parku w stanie naturalnym rośliny objętej ochroną ścisłą. Jest to śnieżyczka przebiśnieg. Jest to bardzo rzadka roślina i występuje w stanie dzikim na stanowiskach dworskich. To by było tyle.
Dziękujemy bardzo. Teraz przejdziemy do siłowni.
Jest pan Wieczorek. Dbamy, bo to jest nasz leśnik.
Najlepszy.
Prawdziwy, tak, najlepszy. On prowadzi super lekcje, wszystko rozumiemy, jest naprawdę idealnie, to trzeba pochwalić.
To chcemy pochwalić.
Tak, przede wszystkim trzeba pochwalić. To jest wzór do naśladowania, wzór do naśladowania.
Ale pan jest utalentowany nie tylko do tej sprawy, jeszcze do tak, i jeszcze jest robi.
Do wszystkiego. Opowiada i ciekawostki, czyta nam różne, naprawdę jest super, jeśli chodzi o lekcje. No tak, są tutaj gablotki z różnymi chorobami drzew, bo my się uczymy wszechstronnie. I tutaj o chorobach, i o owadach, robaczkach, tu mamy wszystko wypisane. To po prostu lekcje są przeprowadzone świetnie.
Ви зрозуміли, так? До чого цей кабінет? І тут все і про хвороби лісу, і про хвороби рослин, дерев. І тут дуже цікаві лекції проходять.
I przede wszystkim, ja jeszcze, przepraszam, przedstawię mój mundur, tak? Bo to jest rzeczą najważniejszą. Tak właśnie wyglądamy.
Tak.
To jest elegancja. Oczywiście jeszcze brak mi jakiegoś mężczyzny, ale widzę tutaj się nie, Karolku, się nie popisałeś z mundurem.
Ale ty w mundurze chodzisz te trzy razy w tydzień.
Nie, jeden raz w tygodniu.
A, jeden raz w tygodniu, wyznaczony dzień.
Tak, jeden raz w tygodniu i chodzimy jeszcze na uroczystości.
Tak. No, mundur obowiązkowy tylko один raz w tydzień. Dobrze, ale jak ja jestem taka coś i zapomniała przyjść w ten wyznaczony dzień w mundurze, to co? Jakie ja mam karę?
A to się dostaje referacik od pana Wieczorka na dany temat.
Aha, jak ja забула і не прийшла в формі, то я маю додатковий реферат і маю відпрацювати рефератом. Тобто праца jest не просто.
Pozwólcie, że przedstawię Wam panią Edytę Horczatek. Pani jest nauczycielką geografii oraz takiego przedmiotu jak wychowanie do życia w rodzinie. Dzisiaj wraz z młodzieżą, waszymi kolegami, koleżankami przygotowała program Moja mała ojczyzna. Czyli dzisiaj dowiecie się tutaj o naszym regionie i już właściwie więcej nic nie powiem, tylko oddaję głos pani i młodzieży.
Можна я трошечки, так? Діти, ви зрозуміли, так, що кожний регіон Польщі має певні особливості. І сьогодні вчителька пані Аня з учнями приготувала вам розповідь про саме ось цей Піотковський регіон. І ви, ну, пізніше побачите, знов-таки представлені і тістка, які тут, і їжа типова, і костюми, строй по-польськи. І, ну, пізніше, що буде незрозуміло, пейзажі. Я думаю, що ви все зрозумієте.
Ja tak króciutko, serdecznie witam. Mam nadzieję, że się będzie podobało i zachęcimy do, że tak powiem, takiego nienasycenia, że będziecie chcieli do nas jeszcze raz przyjechać, tak? Na tej zasadzie. Ja oddam, że tak powiem, swoim kolegom, tak pozwolę sobie nazwać, prowadzącym dzisiejsze spotkanie, Klaudii Kromer i Piotrowi Mareckiemu, jako prowadzącym, tak? Dzisiaj. Także ja z swojej strony na razie dziękuję.
Strój ten składa się z trzewików.
Ви впізнали цю дівчинку?
Halki.
Так.
Spódnicy, na którą założona jest zapaska. Górną część naszego stroju tworzy biała koszula, zdobnie haftowany gorset, sznur czerwonych korali i na wykończenie stroju czerwona kwiecista chusta.
A dziewczyna to zawsze ma wstążka czerwona, ma być w włosach, nie?
Zależy.
Zależy.
Teraz nasze piękne dziewczęta zaśpiewają piosenkę pod tytułem Jagody.
Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Urodo, urodo, żebym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Urodo, urodo, żebym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Choć urody nie mam, ale czyste serce, za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje. Raz mi matuś rzekła: córuś moja droga, przecież masz majątek, na co ci uroda? Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę. Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę.
Mamusiu, tatusiu, ja córeczka wasza, kupcie mi korale do samego pasa, do samego pasa, do samiutkiej ziemi, ja córeczka wasza, tylko do jesieni. Do samego pasa, do samiutkiej ziemi, ja córeczka wasza, tylko do jesieni.
Brawo!
No i oczywiście będzie pokaz umiejętności.
Kto pierwszy?
Ja na olimpiadzie zajęłam trzecie miejsce.
Ой, можна я щось трохи розкажу? Якщо ви бачите, якщо ви бачите, дуже багато нагород спортивних досягнень, то саме в цьому виді спорту дуже багато в них досягнень і дуже багато нагород. І gratulujemy, że macie такі здобутки.
Ale proszę.
A ile to kilogram?
60.
To jest pan instruktor, trener, przepraszam, trener naszych zawodników.
Brawo!
Łukasz, uczeń klasy trzeciej policyjnej.
Tak.
No, aktualny master Polski.
To jest nasz. A dziewczynka? Boże, brawo! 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 Ale popatrzcie, jaka malutka. A ile kilogram?
Ona 60 kg. 60.
I ta też 60, i ona 60.
Nie, on ja tam mnogo, mnogo. 150.
150. 60. Próba.
Myśmy takie liczone, że bo Ukraina też mają
Результат.
U was nie jest
У нас нет футбола, нет. У нас этот вид спорта нет, у нас есть Зали специальные.
Ja знаю.
Это модно. Это теперь модно быть красивым мужчиной, иметь тут, но як вид спорта, то
Ja, kulturyst. Знаю, знаю. Oni kończają szkołę i dalej trenować te takie kluby, żeby
вони закінчують школу, але це не закінчується їх тренування. Вони переходять в інші професійні клуби і в цих клубах продовжують тренуватися.
W większości uczelniane kluby, takie akademickie, studenckie.
Так, студентські клуби, академічні. Ну і напевно ви зрозуміли, що це дуже цікава наука, тому що треба дуже знати фізіологію добре людини. Браво!